Piękne zakończenie roku w pięknej scenerii, słoneczko dopisuje. Cieszę się, że to właśnie w gminie Dąbrowej kończymy ten rok bardzo ciekawą i ważną inwestycją drogową. Prawie kilometr drogi wzmocnionej, trzywarstwowej, poszerzonej do sześciu metrów. Prawie dwa miliony złotych na, ten, na tą drogę przeznaczyliśmy. I gmina Dąbrowa miała dobry rok, bo zarówno i chodnik w Chruścinie, i most w Naroku, jak i ta, ta przebudowa sprawiła, że gmina Dąbrowa dość szczodrze jest obdarowana przez samorząd województwa i te inwestycje drogowe tutaj do tej gminy dość często zawitają.
Zgadza się, bardzo się cieszymy, że jeszcze tak na koniec roku udało się zmodernizować nawierzchnię tej tutaj ważnej drogi łączącej miasto Opole z Żelazną. I jest to taka droga, którą modernizujemy od jakiegoś czasu, czy tutaj most w Niewodnikach, który był niedawno realizowana inwestycja, czy przebudowa drogi w miejscowości Narok. Także tutaj no, nawierzchnia była bardzo zniszczona. Modernizacja tej drogi została przez nas poszerzona o dodatkowe elementy. Normalnie, standardowo zawsze robimy to w dwóch warstwach wiążącej, ścieralnej. Tutaj jeszcze doszła podbudowa bitumiczna i wzmocnienie poboczy. Była tutaj taka sytuacja dosyć trudna. Samochody ciężarowe zniszczyły tą drogę mocno, także wzmocniliśmy tą nawierzchnię i cieszymy się, że ta droga powinna przez długi czas służyć mieszkańcom. I no, cieszy kolejny oddany odcinek, wprawdzie niecały kilometr za kwotę milion siedemset tysięcy złotych. Niemniej jest to kolejna z tych kilometrów, o których wczoraj pan marszałek Szymon Ogłaza wspominał na podsumowaniu roku. Jest to kolejna taka modernizacja, która łącznie złożyła się na ten rekordowy wynik trzydziestu kilometrów zmodernizowanych w ten sposób, tak jak tutaj dzisiaj, dzisiaj widzimy nawierzchni dróg wojewódzkich. Także jest to ważny element, który dokłada standardów właściwych, jakościowych dla dróg wojewódzkich, ale też znacząco zwiększa bezpieczeństwo, bo wcześniej było tu miejscami nawet poniżej pięciu metrów szerokości. Rowerzyści mieli bardzo niebezpieczne warunki, a jednak te miejscowości są tu blisko położone i ten ruch rowerowy w sezonie się tutaj również odbywa. Także na pewno to bezpieczeństwo zostało zwiększone i, i mieszkańcy, mamy nadzieję, będą zadowoleni z korzystania z tego odcinka.
Tak mała gmina, gmina wiejska, otrzymuje całkiem spore środki finansowe właśnie na wykonanie tej drogi. Ta przychylność Zarządu Dróg Wojewódzkich i marszałka województwa opolskiego świadczy o tym, że wszyscy jesteśmy ważni, że każdy z nas i każdy mieszkaniec ma prawo do tego, żeby bezpiecznie poruszać się po drogach. I dzisiaj właśnie my jako miejscowość mała, jako, jako gmina przylegająca do dużego miasta Opola, też mamy możliwość korzystania już dzisiaj z tego dywanika i koniec roku W naszej gminie w ten sposób świadczy tylko o tym, że zakończamy ten rok pomyślnie i przede wszystkim z nowym fragmentem wyremontowanej drogi wojewódzkiej. Przecież wiemy dzisiaj, że Zarząd Dróg Wojewódzkich ma pod sobą całe województwo opolskie i setki kilometrów dróg wojewódzkich do wyremontowania, do przebudowy, a właśnie taki fragment trafia dla naszej gminy i dla moich mieszkańców. Bardzo się cieszymy i jesteśmy bardzo wdzięczni.
No to znaczy ze względów bezpieczeństwa bardzo ważna. Od dłuższego czasu borykaliśmy się właśnie z tym, że te pobocza mieliśmy takie zarwane. Było wiele nieszczęśliwych wypadków, także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że to w końcu zostało naprawione. I mieszkańcy naprawdę odetchną trochę z ulgą, że, że tym odcinkiem nareszcie da się porządnie przejechać.